Lampy do Subaru. Wyglądają całkiem ładnie, przyzwoicie. Klosze nie są żółte, matowe, nie są spiaskowane, są srebrne, ładne. A i tak słabo oświetlają drogę. Dla mnie nie jest to nowością, bo w swojej karierze już wiele takich lamp widziałem. One już takie auta 3-4-letnie bardzo często u mnie bywały, z uwagi na to, że po zmroku droga była właściwie nieoświetlona, mało komfortowo i mało bezpiecznie się jeździło. Jak rozbiorę te lampy, to sami zobaczycie dlaczego. Chodzi o to, że wypala się lustro soczewki. W związku z tym, skoro nie ma co odbić tego światła, no to strumień światła nie wydobywa się z tej lampy. No i efekt jest mizerny na drodze. Jeździ się niemal po omacku. W tych lampach pójdziemy krok dalej, bo zamiast regeneracji tej soczewki, czyli zamiast napylać nową powłokę aluminium na to lustro, wymienimy całkowicie tą technologię xenon, wymienimy na biledy. Będziemy montować projektory biledowe również Koito, czyli tej firmy, jakiej są lampy. Z nowych modeli aut jakość światła znacznie się poprawi. Zrobimy jeszcze pomiary, o ile tego światła jest więcej. Myślę, że tyle tytułem wstępu, bo bardziej ciekawe rzeczy będziemy robić, jak rozbierzemy te lampy. To jestem przy piecu, chcę wkładać lampę do pieca, aby w łatwy sposób później odkleić klosz od obudowy. Nie przyjrzałem się wcześniej, ale tutaj w miejscach, gdzie klosz jest wkręcany do obudowy razem, to jest to popękane. Tak w wielu miejscach tak dookoła. Co w niczym nie przeszkadza, jak najbardziej ten klosz później założę i będzie szczelne, ale żeby nie było na mnie, że coś tam uszkodziłem.
Tak, czyli o, widzicie, tutaj jest całe. Także jeszcze się nie zabrałem za rozklejanie tej lampy. Co, mamy tutaj lampę, którą będziemy przerabiać, czy też regenerować. Ta jeszcze jest w całości, druga już jest rozebrana. Ale obiecałem, że zrobię pomiary, jak to światło świeci, także zobaczmy, co tutaj się dzieje po odpaleniu tej lampy. W tym momencie świecimy sobie na przyrząd, który jest do ustawiania świateł. Widzimy, że jest tam linia światła i cienia. Widzimy, że jest to wersja europejska. To światło już widzę, że jest niemrawe takie, ale zobaczmy sobie, ile tego światła jest. Wkładam teraz taki przyrząd, który się nazywa luksometrem i ten luksometr mierzy nam, ile tego światła jest. Zrobimy sobie to tutaj. Jeszcze teraz, żeby nie było, skieruję strumień światła, tak skoncentruję w ten czujnik tam. No pokazuje 22 razy 10. Tam widzę na luksometrze. Nie wiem, czy to widzicie, to jest razy 10 i ten strumień światła jest naprawdę skierowany po prostu w czujnik. No jest razy 10, razy 100, teraz jest 29, razy 100. Ale jest naprawdę w centralny punkt skierowany. Jak przesuwam gdzieś na bok, już tego światła jest dużo, dużo mniej. Z drugiej lampy już wyjąłem tą soczewkę. Tak wygląda jej wnętrze. Czyli widzicie, nie ma powłoki aluminium, tego sreberka, które powinno odbijać strumień światła. Nad żarówką jest zawsze mocno wypalone, po bokach mniej. Jednak takie lustro nie odbija światła. W związku z tym ten strumień światła w znikomym stopniu tak naprawdę wydobywa się z lampy.
Właściwie takiego porównania miałem nie robić, ale mam tutaj akurat pod ręką, na półce leżało zregenerowane lustro, co prawda do innego auta, ale chodzi o to, żebyście zobaczyli tą powłokę aluminium, czego tutaj brakuje. Tutaj nie ma, a tutaj jest, czyli możemy tutaj przejrzeć się w tym, a tutaj po prostu jest czarno. Czyli standardowy projektor mamy już za sobą. Teraz przetestujemy, jak świeci lampa z zamontowanym już projektorem biledowym. Tak to sobie wygląda od tyłu. A za chwileczkę podłączymy i zobaczymy, jakie mamy światło. Czyli teraz ten sam zestaw. Maszyna do ustawiania świateł, luksometr, lampa, tym razem już z projektorem biledowym. I zobaczmy, co się dzieje po odpaleniu. Nie mamy efektu rozświetlania, tylko od razu błysk mocnego białego światła. W wersji europejskiej ta linia z tego światła widać już gołym okiem, że jest dużo więcej i to światło jest białe. Zobaczmy sobie na luksometrze, jaki będzie pomiar. Jest w skali razy 1000. Czyli 10 razy więcej niż przedtem. Ponad 10 razy więcej. Trochę tak ruszam, żeby tak znaleźć różnego rodzaju punkty, ale i w skali razy 1000 tutaj pokazuję. Moi drodzy, tutaj jest teraz razy 10, widzicie? Jak robiliśmy pomiar na ksenonie, było razy 100, a tu mamy razy 1000. Ojej. Tak dużo tego światła jest, że po prostu nas tu oślepia, ale razy 1000.
Czyli czysta matematyka światła co najmniej razy 10 i ta jasność razy 10 więcej niż w ksenonie. No i natychmiastowy błysk, mocne białe światło. Co ciekawe, czego jeszcze nie pokazałem, zwróćcie uwagę, czego nie było wcześniej. Co się dzieje po włączeniu długiego światła. Otwiera się tam przesłona i strumień światła mamy dużo wyższy. Dzięki temu mamy efekt długiego światła z tej soczewki. Także długie będzie z dwóch źródeł. Zarówno z projektora, tak, jak i też tutaj z tej tradycyjnej żarówki. No więc mamy zamontowany tutaj projektor biledowy. On już jest podłączony w lampie i wystarczy podpiąć tutaj kostkę i projektor będzie działał. Ale tylko jako światło krótkie, czyli mijania. Żeby działało jeszcze długie, musimy podłączyć tutaj taki wychodzi czerwony przewód z lampy, czerwony, pomarańczowy. I ten pomarańczowy przewód musimy wpiąć albo w ten zielony, albo w biały od żarówki długiej. No tutaj na chybił trafił nie chciałem robić. Co prawda 50% szans byłoby, że byłoby to zrobione właściwie, ale na aucie, jeżeli podłączymy sobie kosteczkę, włączymy długie, to możemy sobie mierniczkiem sprawdzić, gdzie jest plus, a gdzie minus i pod plus się podpiąć, albo nawet wypiąć żarówkę i pod same piny przyłożyć, a to do białego, jeżeli odpali nam się długie, no to wiemy, że jest dobrze, albo pod zielone, no i wtedy, jeżeli otwiera nam się długie pod konkretnym przewodem, no to tutaj się po prostu wpiąć, zalutować, zaizolować, żarówkę podłączyć i wtedy mamy długie z dwóch źródeł. Zarówno z bileda, jak i tutaj z tej żarówki.
Czyli standardowy projektor mamy już za sobą. Teraz przetestujemy, jak świeci lampa z zamontowanym już projektorem biledowym. Tak to sobie wygląda od tyłu. A za chwileczkę podłączymy i zobaczymy, jakie mamy światło.